Dzisiaj wracamy do cyklu Echa historii i w roku milenijnym koronacji Bolesława Chrobrego po raz ósmy spotykamy się, by dyskutować o tysiącleciu Korony Polskiej, a gościem i współtwórcą tego cyklu, Państwa i moim gościem jest historyk, dyplomata, pedagog, publicysta i autor książek historycznych dr Krzysztof Jabłonka. Witam cię serdecznie. Dobry wieczór.
Witam serdecznie ciebie, Pawle, witam wszystkich, którzy o tej porze nas chcą słuchać. Szczególnie witam Bożenkę, która wie, jest bardzo wytrwałą słuchaczką, no i pana Ireneusza, który mnie przywiózł tutaj taksówką na czas. Dziękuję wam bardzo.
Pozdrawiamy pana Ireneusza i Bożenkę, rzecz jasna. Natomiast pozdrawiamy również niestety już nieżyjącego króla Stefana Batorego, ale wierzymy, że gdzieś jego dusza krąży we wszechświecie. Otóż na królu Stefanie Batorym skończyliśmy nasze spotkanie półtora miesiąca temu, siódmy odcinek cyklu. To też krótkie przypomnienie, jak to z nim bywało. Oczywiście tak w pigułce, żebyśmy mogli przejść do następnego króla, czyli już do Jana, do Zygmunta III Wazy.
Syna Jana
Syna Jana, tak jest. Nie możemy tutaj nie wspomnieć o kanclerzu wielkim koronnym Janie Zamoyskim, bo to był najbliższy współpracownik i wierny sojusznik króla w okresie jego panowania w Polsce.
Batorego.
Więc to był pewnego rodzaju tandem, duet, który był bardzo znaczący.
Tak, wybitny zresztą duet, rzadko nam się taki trafiał. No niestety od czasów Batorego, no słusznie mi się Batory z Chrobrym pomylił, to widać wyraźnie, że urząd i kanclerski, i hetmański zostały dożywotnie. Chodziło o to, żeby po śmierci Batorego nie zrzucić z tronu, żeby opozycja nie po prostu nie wrzuciła w niebyt polityczny Jana Zamoyskiego. Ale było to potem nieszczęście, bo już żadnego hetmana nie można było zmienić, chociaż trafił nam się nie jeden, no może dwóch zdrajców ewidentnych. Taki był to mankament. Po prostu ustrój Rzeczpospolitej, dwakroć obojga narodów, kształtował się w trakcie działania. Nie było wtedy czegoś takiego jak konstytucja, jeszcze nie wymyślono. Myśmy napisali pierwszą w Europie, masoni napisali pierwszą w Ameryce, więc takie odgórne jakby tworzenie ustroju. Ustroje powstawały oddolnie, czyli przez praktykę. Jak się tak zachowała Izba Poselska, przyjęła na przykład to słynne i później nieszczęsne liberum veto, no to tak to zostało, no bo tak zostało zaakceptowane. Oczywiście ono do czego innego służyło, no ale zostało użyte niewłaściwie i ta niewłaściwość nie została w porę usunięta. Niestety zabiła cały ustrój.